Smoleńsk, jedno słowo, które od lat nie znika z polskiej pamięci. To miejsce, które stało się symbolem narodowej tragedii, niewypowiedzianych tajemnic i niedomówień, które po dziś dzień dzielą społeczeństwo. Katastrofa, która wydarzyła się w kwietniowy poranek, wciąż rodzi pytania. Ale jest jedno z nich, które powraca jak echo. Czy Stany Zjednoczone mogły wiedzieć, co tak naprawdę stało się pod Smoleńskiem? Świat w tamtym czasie był inny. Choć minęła już zimna wojna, geopolityczne napięcia między Wschodem a Zachodem trwały. Rosja, odbudowująca swoją pozycję militarną i wywiadowczą, była uważnie obserwowana przez amerykańskie systemy satelitarne. U S A posiadały już wtedy całą sieć urządzeń na orbicie, zdolnych do obserwowania każdego fragmentu globu z niewyobrażalną dokładnością. Z kolei Polska, członek NATO, ale wciąż zależna od informacji przekazywanych przez większych sojuszników, znajdowała się w delikatnej sytuacji. Gdy więc Tupolew z najważniejszymi osobami w państwie zniknął z radarów, a świat obiegły pierwsze zdjęcia z miejsca tragedii, wielu ekspertów zadało pytanie, które do dziś pozostaje bez odpowiedzi, czy amerykańskie satelity naprawdę niczego nie zarejestrowały? Jeśli bowiem przyjąć, że Stany Zjednoczone stale monitorowały przestrzeń powietrzną nad zachodnią Rosją, logiczne byłoby, że tamtego ranka również coś widziały. A jeśli widziały, dlaczego nigdy nie ujawniły tych danych? Czy były naciski, by milczeć? Czy istniały względy polityczne, które nakazywały nie wtrącać się w sprawy między Warszawą a Moskwą? W tym odcinku spróbujemy odtworzyć łańcuch możliwych informacji, jakie mogły zostać zarejestrowane przez amerykańskie satelity i systemy rozpoznawcze. Zastanowimy się też, co oznaczało milczenie Waszyngtonu. Przypadek czy świadome działanie? Nie będzie tu spekulacji bez podstaw. Będą fakty, raporty, znane elementy układu geopolitycznego oraz ślady, które można odnaleźć w przestrzeni publicznej. To próba rekonstrukcji milczenia, milczenia, które w tym przypadku może być równie wymowne jak sam dźwięk katastrofy. W pierwszej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku amerykański system rozpoznania satelitarnego osiągnął poziom, który jeszcze dekadę wcześniej wydawał się science fiction. Na orbicie okołoziemskiej znajdowały się dziesiątki satelitów różnych klas, od systemów optycznych zdolnych do fotografowania obiektów z dokładnością do kilkunastu centymetrów, po radarowe satelity przechwytujące emisje elektromagnetyczne i sygnały radiowe. Każdy z tych satelitów, operujących w ramach programów Keyhole, Lacrosse czy Misty, miał swoje konkretne zadania. Niektóre monitorowały ruchy wojsk, inne rejestrowały starty rakiet balistycznych, jeszcze inne śledziły trajektorie samolotów wojskowych. Obszar zachodniej Rosji, w tym Smoleńsk, był jednym z najbardziej obserwowanych miejsc na mapie.
W dniu katastrofy, według danych z publicznych katalogów orbit, nad terytorium Federacji Rosyjskiej przelatywało kilka amerykańskich satelitów zwiadowczych. Choć informacje o ich dokładnych trasach są tajne, wiadomo, że w tamtym rejonie znajdowały się wówczas jednostki zdolne do rejestracji obrazów wysokiej rozdzielczości. Niektóre z nich, jak satelity serii Keyhole, potrafiły zarejestrować obraz samochodu na Ziemi, wykryć ruch ludzi, a nawet zidentyfikować obiekty o wielkości kilku dziesiątych metra. W dodatku systemy amerykańskie nie ograniczają się do zdjęć optycznych. Istnieją też tak zwane satelity wczesnego ostrzegania, które obserwują emisje cieplne, czyli wszelkie źródła wysokiej temperatury, pożary, wybuchy, eksplozje paliwa. Takie czujniki umieszczone są między innymi w satelitach serii S B I R S, które nieprzerwanie monitorują atmosferę i powierzchnię Ziemi w poszukiwaniu anomalii cieplnych. Jeśli więc w rejonie Smoleńska doszło do eksplozji, do zapłonu paliwa, czy do innego nietypowego zjawiska, satelity amerykańskie mogły to wykryć. W ciągu minut dane trafiają do centrów analitycznych w bazach wojskowych w Colorado i w Virginii. W teorii wystarczyłoby kilka godzin, by sporządzić dokładny raport, czas zdarzenia, miejsce, intensywność błysku cieplnego, kierunek rozprzestrzeniania się ognia. Ale taki raport nigdy nie ujrzał światła dziennego. Co więcej, amerykańskie agencje w ogóle nie zabrały głosu w sprawie Smoleńska. Ani Biały Dom, ani Pentagon nie opublikowały nawet zdawkowego oświadczenia o ewentualnym posiadaniu danych z satelitów. Dla porównania, w innych katastrofach lotniczych, nawet dotyczących państw trzecich, często w ciągu kilku dni pojawiały się komunikaty o tym, że Stany Zjednoczone analizują dostępne dane z satelitów. W przypadku Smoleńska – cisza. Niektórzy badacze zwracają uwagę, że w tamtym czasie Stany Zjednoczone prowadziły w regionie Europy Środkowej intensywne działania rozpoznawcze w ramach struktur NATO. Ich systemy monitorowania były więc aktywne, a dane zbierane w sposób ciągły. To rodzi logiczne pytanie, czy naprawdę nic nie zauważyły? Być może dane zostały przekazane wyłącznie wewnętrznie, do struktur Sojuszu Północnoatlantyckiego, a ich treść uznano za zbyt wrażliwą, by trafiła do opinii publicznej. Ale jeśli tak, oznaczałoby to, że ktoś w Europie lub w Waszyngtonie widział coś, czego nie ujawniono. Gdy w Polsce trwały pierwsze dni żałoby narodowej, a kraj próbował zrozumieć, co właściwie się wydarzyło, temat amerykańskich danych satelitarnych pojawił się w kuluarach śledztwa. Polskie służby i eksperci do spraw bezpieczeństwa pytali wprost, czy Stany Zjednoczone posiadają jakiekolwiek informacje z tamtego poranka? Oficjalna odpowiedź, która przyszła kilka tygodni później z ambasady amerykańskiej, była lakoniczna. Nie dysponujemy zdjęciami satelitarnymi, które mogłyby pomóc w dochodzeniu.
Krótko, chłodno, bez komentarza. Dla wielu badaczy był to sygnał alarmowy, bo taka odpowiedź nie oznaczała, że zdjęć nie ma, oznaczała jedynie, że nie zostaną udostępnione. Milczenie amerykańskiej administracji w tej sprawie do dziś budzi kontrowersje. W archiwach NATO nie znaleziono żadnego oficjalnego raportu, który wskazywałby, że dane z amerykańskich satelitów zostały przekazane Polsce. Równocześnie jednak w strukturach wywiadowczych krążyły niepotwierdzone informacje, że obrazy z rejonu Smoleńska rzeczywiście trafiły do analizy w jednej z baz w Europie Zachodniej. W środowisku wojskowym pojawiła się teoria, że Stany Zjednoczone przyjęły strategię powściągliwości z dwóch powodów. Po pierwsze, by nie ujawniać metod działania swoich satelitów. Po drugie, by nie pogłębiać napięć z Rosją. W tamtym okresie Biały Dom prowadził politykę tak zwanego resetu w relacjach z Moskwą, której celem było zbliżenie obu państw po latach chłodu. Otwarte oskarżenie Rosji o jakikolwiek udział w katastrofie oznaczałoby katastrofę dyplomatyczną. Ale w milczeniu kryła się też inna możliwość, że amerykańskie służby rzeczywiście coś widziały, lecz dane te nie były jednoznaczne. Satelity mogły zarejestrować błysk, dym lub ruch, którego nie dało się jednoznacznie powiązać z eksplozją czy awarią. W takich przypadkach wywiad U S A często wstrzymuje się z ujawnianiem informacji, by nie kompromitować wiarygodności swoich systemów. Nie można też zapominać o jednym szczególe. W tamtym czasie amerykańskie satelity nie tylko obserwowały, ale i nasłuchiwały. Ich anteny przechwytują transmisje radiowe, sygnały radarów, rozmowy pilotów. Dane tego typu są wyjątkowo wrażliwe i ich ujawnienie byłoby równoznaczne z przyznaniem, że U S A aktywnie podsłuchują przestrzeń powietrzną Federacji Rosyjskiej. W efekcie, niezależnie od tego, czy Stany Zjednoczone coś wiedziały, czy nie, z politycznego punktu widzenia bardziej opłacało się milczeć. I właśnie to milczenie trwa do dziś. Nie pojawił się żaden raport C I A, żaden przeciek z Pentagonu, żaden dokument ujawniony przez dziennikarzy śledczych. Jedynie co pewien czas w kręgach wojskowych powraca temat zdjęć, które nigdy nie ujrzały światła dziennego. Dlaczego? Bo jeśli naprawdę istniały, mogły zburzyć fundamenty oficjalnych ustaleń. Każde wydarzenie tej skali, jak katastrofa prezydenckiego samolotu, natychmiast wywołuje reakcję sieci wywiadowczych na całym świecie. W ciągu minut od momentu utraty kontaktu z Tupolewem dane zaczynają płynąć różnymi kanałami, przez systemy wczesnego ostrzegania, centra monitoringu lotów, a w końcu trafiają do instytucji takich jak NATO i amerykańska agencja N R O. To proces zautomatyzowany, precyzyjny i wielowarstwowy. Każdy sygnał, każdy błysk cieplny czy komunikat radiowy jest zapisywany, przetwarzany i klasyfikowany. W teorii oznacza to, że w przypadku Smoleńska dane nie mogły po prostu zniknąć. Musiały zostać zarejestrowane, przesłane i skatalogowane. Pytanie tylko, kto miał do nich dostęp i co z nimi zrobił?
W strukturze NATO istnieje jednostka odpowiedzialna za analizę danych satelitarnych i wywiadowczych. Każdy kraj członkowski może w określonych sytuacjach złożyć wniosek o udostępnienie takich materiałów, jeśli dotyczą one wydarzenia mającego znaczenie dla bezpieczeństwa państwa. Polska mogła więc teoretycznie wystąpić o wgląd w dane z rejonu Smoleńska. Jednak nigdy nie potwierdzono, czy taki wniosek rzeczywiście został złożony, ani czy spotkał się z odpowiedzią. Z kolei po stronie amerykańskiej dane z satelitów trafiają do ośrodków analitycznych, między innymi w bazie w Colorado Springs, gdzie działa dowództwo North American Aerospace Defense Command oraz do centrali N R O w Virginii. Tam analizowane są wszelkie obrazy i sygnały z orbit. Proces ten jest jednak ściśle tajny i objęty wielopoziomową kontrolą bezpieczeństwa. Dostęp do surowych danych ma wąska grupa analityków, a raporty trafiają wyłącznie do osób na najwyższych szczeblach władzy. Według nieoficjalnych relacji, które krążyły w środowisku wojskowym w następnych latach, pewne obrazy z rejonu Smoleńska mogły zostać przekazane do analizy w Europie Zachodniej, konkretnie do Centrum Danych Wywiadowczych Sojuszu w Niemczech. To tam, w ramach współpracy NATO, trafiają informacje pochodzące z wielu źródeł: radarów, satelitów, samolotów zwiadowczych oraz systemów nasłuchu elektronicznego. Gdyby więc dane z amerykańskich satelitów rzeczywiście istniały, powinny pojawić się w tej bazie. Ale ślady takiego przekazu nigdy nie zostały ujawnione. Niektórzy eksperci sugerują, że decyzja o utajnieniu mogła zostać podjęta nie w Warszawie ani w Brukseli, ale bezpośrednio w Waszyngtonie. W amerykańskiej strukturze decyzyjnej dane wywiadowcze klasyfikowane są według tak zwanych poziomów wrażliwości. W przypadku wydarzeń, które mogą mieć konsekwencje polityczne, raporty trafiają do Białego Domu, a następnie decyzja o ich udostępnieniu innym krajom zapada na najwyższym szczeblu. To tłumaczyłoby, dlaczego Polska nigdy nie otrzymała jednoznacznej odpowiedzi, a nawet nie potwierdzono, czy jakiekolwiek dane istniały. Z formalnego punktu widzenia Stany Zjednoczone mogły po prostu uznać, że sprawa nie leży w ich kompetencjach i nie ujawniać niczego, co mogłoby wywołać napięcia z Rosją. W tle pojawia się jednak inny trop, dotyczący systemów rozpoznania elektronicznego NATO. W dniu katastrofy w rejonie Morza Bałtyckiego miały przebywać samoloty zwiadowcze typu A W A C S, które rejestrowały aktywność lotniczą w regionie. Ich systemy mogły wychwycić sygnały z radarów lotniska w Smoleńsku oraz komunikację radiową pilotów. Takie dane archiwizowane są automatycznie i trafiają do wspólnej bazy sojuszu. Gdyby więc ktoś chciał poznać pełny przebieg tamtego poranka, wystarczyłoby poprosić o te nagrania. Ale oficjalnie nigdy tego nie zrobiono, lub jeśli zrobiono, efekty pozostały tajne.
Nie sposób też pominąć kontekstu dyplomatycznego. Polska, będąc w tamtym czasie w trudnej pozycji wobec Rosji, nie mogła sobie pozwolić na otwarty konflikt. Z kolei Stany Zjednoczone prowadziły politykę resetu, próbę normalizacji relacji z Kremlem po latach napięć. Ujawnienie jakichkolwiek danych mogących podważyć wersję rosyjską byłoby ciosem w tę strategię. Z tego powodu decyzja o milczeniu mogła mieć charakter czysto polityczny, nie techniczny. Warto też pamiętać, że w tego rodzaju sytuacjach dane z satelitów nie są jedynym źródłem informacji. Istnieją również tak zwane sieci S I G I N T, czyli wywiad elektroniczny, który zbiera dane o wszelkich emisjach radiowych i radarowych. W rejonie Europy Wschodniej działają stacje nasłuchowe należące do U S A i Wielkiej Brytanii, które mogły rejestrować ruchy w rosyjskiej przestrzeni powietrznej. Ich systemy są w stanie analizować trajektorie samolotów, sygnały radarów i zakłócenia w eterze. Jeśli więc w dniu katastrofy doszło do jakiejkolwiek ingerencji w systemy naprowadzania czy zakłóceń komunikacji, istniała szansa, że sieci te coś zarejestrowały. A jednak żadna z tych instytucji nie przekazała informacji publicznie. Nie pojawił się żaden komunikat NATO, żadne potwierdzenie, że dane były analizowane. Nie wiadomo, czy Polska kiedykolwiek otrzymała pełny dostęp do materiałów sojuszniczych z tamtego dnia. To rodzi kluczowe pytanie. Czy łańcuch informacji został przerwany, czy może nigdy nie istniał w pełnej formie? Bo jeśli dane rzeczywiście trafiły do amerykańskich centrów analitycznych, a następnie zostały wstrzymane przed przekazaniem dalej, oznaczałoby to, że decyzja o milczeniu miała charakter systemowy, nieprzypadkowy. W takiej sytuacji cisza staje się komunikatem sama w sobie. Milczenie sojusznika nie jest przypadkiem, jest decyzją. A decyzje tego rodzaju zawsze mają swoje powody – polityczne, strategiczne lub militarne. W przypadku Smoleńska można więc przypuszczać, że gdzieś, w archiwach w Colorado, Wirginii lub w Europejskim Centrum NATO, istnieją dane, których nigdy nie ujrzano. Dane, które mogłyby pokazać więcej, niż ktokolwiek odważył się powiedzieć. Każde śledztwo, które dotyka granicy tajemnicy państwowej, prędzej czy później natrafia na mur milczenia. W przypadku katastrofy w Smoleńsku ten mur wyrasta nie tylko w Rosji, ale także po stronie Zachodu. Bo choć przez lata to Moskwa była oskarżana o ukrywanie dowodów, to z czasem coraz częściej pojawiało się pytanie, czy rzeczywiście tylko ona coś ukrywała? Nie jest tajemnicą, że amerykańskie satelity potrafią zarejestrować praktycznie każdy obiekt, który przemieszcza się w atmosferze. Systemy rozpoznawcze Stanów Zjednoczonych, od satelitów obserwacyjnych po czujniki podczerwieni, śledzą całą planetę w czasie rzeczywistym. Gdy gdziekolwiek dochodzi do eksplozji, pożaru lub startu rakiety, w ciągu sekund pojawia się zapis w bazach danych agencji N R O i C I A.
Tak właśnie wykrywa się próby nuklearne, testy rakiet balistycznych i katastrofy samolotów wojskowych. W dniu tragedii w Smoleńsku orbity kilku amerykańskich satelitów biegły w odległości wystarczającej, by zarejestrować to, co działo się nad zachodnią Rosją. Analitycy zajmujący się obserwacją ruchów satelitarnych wskazują, że w godzinach porannych przelatywał tam jeden z satelitów systemu Keyhole, jednostka wyposażona w optykę wysokiej rozdzielczości i system I R zdolny do rejestrowania emisji cieplnych. W tym samym czasie, nieco dalej na północ, znajdował się satelita Lacrosse, który pracuje w technologii radarowej, zdolnej do obrazowania powierzchni Ziemi nawet przez chmury. Jeśli połączyć możliwości tych dwóch urządzeń, teoretycznie możliwe byłoby uzyskanie pełnego obrazu sytuacji, od momentu podejścia samolotu do lądowania po chwilę uderzenia. W praktyce oznaczałoby to, że Stany Zjednoczone mogły posiadać zdjęcia lub dane cieplne pokazujące przebieg katastrofy. Ale takie materiały nigdy nie zostały pokazane. Co więcej, żaden urzędnik amerykański, ani z Departamentu Stanu, ani z Pentagonu, nie potwierdził, że takie dane w ogóle istnieją. Jedynym potwierdzeniem ich ewentualnego istnienia były nieoficjalne wypowiedzi analityków wojskowych, którzy twierdzili, że nie ma możliwości, by amerykańskie systemy nie zarejestrowały czegoś takiego jak eksplozja samolotu rządowego. W tym miejscu pojawiają się trzy hipotezy. Pierwsza zakłada, że dane rzeczywiście zostały zarejestrowane, ale nie pokazywały niczego niezwykłego. Samolot mógł ulec awarii technicznej, a zarejestrowane sygnały nie wskazywały na eksplozję ani działania osób trzecich. W takiej sytuacji Stany Zjednoczone nie miały powodu, by cokolwiek ujawniać. Druga mówi o odwrotnej sytuacji, że dane faktycznie wskazywały na coś niepokojącego: błysk, wybuch, nienaturalny rozpad konstrukcji. To mogłoby tłumaczyć, dlaczego nigdy ich nie ujawniono. Ujawnienie takiego materiału oznaczałoby konieczność zajęcia stanowiska, a to prowadziłoby do konfliktu z Rosją i do pytań, dlaczego Amerykanie wiedzieli, a milczeli. Trzecia hipoteza jest najprostsza, a zarazem najbardziej polityczna. Stany Zjednoczone wiedziały, że ich dane mogą być interpretowane w różny sposób, dlatego zdecydowały się ich nie udostępniać. Bo każde zdjęcie, każdy fragment obrazu mógłby zostać użyty jako broń propagandowa. Dla administracji w Waszyngtonie cisza była więc bezpieczniejsza niż słowa. Warto przypomnieć, że w latach po katastrofie Polska kilkukrotnie próbowała uzyskać wsparcie ze strony sojuszników w kwestii analizy technicznej zdarzenia. Ale w oficjalnych dokumentach NATO nie ma śladu, by jakiekolwiek państwo przekazało Polsce dane satelitarne z dnia tragedii. Nie wiadomo nawet, czy wniosek o ich udostępnienie został formalnie złożony. Niektórzy byli oficerowie wojskowi wskazują na jeszcze jeden aspekt. Dane satelitarne, jeśli istnieją, mogą być objęte klauzulą Top Secret Special Compartmented Information.
To najwyższy poziom tajności w U S A, stosowany w przypadku materiałów, których ujawnienie mogłoby narazić bezpieczeństwo państwa. W praktyce oznacza to, że dostęp do nich mają tylko osoby posiadające specjalne uprawnienia, a ich ujawnienie wymaga decyzji prezydenta. Jeśli więc w archiwach amerykańskich rzeczywiście istnieją zdjęcia z rejonu Smoleńska, dostęp do nich ma zaledwie garstka ludzi. I to oni, a nie politycy z Warszawy, decydują, czy świat kiedykolwiek je zobaczy. Warto też zauważyć, że nie tylko Stany Zjednoczone mogły coś widzieć. W tamtym czasie działały także satelity innych państw, między innymi Niemiec, Francji i Izraela. Jednak żadne z nich nigdy nie potwierdziło posiadania danych z tego obszaru. Możliwe, że zadziałał tu ten sam mechanizm, niechęć do ingerowania w spór między Polską a Rosją. Cisza, jaka zapadła po katastrofie, trwa do dziś. Ani Amerykanie, ani NATO, ani żadne z państw sojuszniczych nie przedstawiło jednoznacznych dowodów, że ich systemy obserwacyjne zarejestrowały moment tragedii. W efekcie pozostaje jedynie pytanie, czy to możliwe, by w świecie, w którym każdy metr ziemi jest obserwowany, nikt nie widział jednej z najgłośniejszych katastrof w Europie. A jeśli widział, to dlaczego wolał udawać, że nie? Katastrofa w Smoleńsku to nie tylko ból i pamięć. To również jeden z najbardziej nieprzejrzystych epizodów współczesnej historii Polski, w którym polityka, technologia i tajemnica wywiadowcza tworzą gęstą sieć niedopowiedzeń. Od tamtego poranka minęło wiele lat, lecz mimo upływu czasu wciąż nie poznaliśmy pełnej prawdy. Oficjalne raporty, analizy, rekonstrukcje, wszystkie kończą się w tym samym miejscu, w punkcie, w którym zaczyna się strefa milczenia. Bo Smoleńsk to nie tylko tragedia, to także test lojalności między sojusznikami. Pytanie, które nie przestaje powracać, brzmi, czy Stany Zjednoczone, kraj dysponujący najbardziej zaawansowanym systemem rozpoznania na świecie, rzeczywiście nie wiedziały nic? Na pierwszy rzut oka wydaje się to niemożliwe. Satelity obserwujące powierzchnię Ziemi, samoloty zwiadowcze, sieci radarów i nasłuchu, wszystko to tworzy globalny system, który nie przegapia najmniejszego szczegółu. Każdy start rakiety, każdy wybuch, każde załamanie lotu jest rejestrowane niemal natychmiast. Wystarczy jedno kliknięcie analityka, by cofnąć zapis o godzinę, o dzień, o tydzień. A jednak w tej jednej sprawie dane zniknęły. Nikt ich nie widział, nikt ich nie analizował publicznie, nikt ich nie udostępnił. Ani Polska, ani NATO, ani Stany Zjednoczone nie potwierdziły, że jakiekolwiek obrazy z rejonu katastrofy w ogóle istnieją. Niektórzy wojskowi sugerują, że to właśnie ta cisza jest największym dowodem, nie dowodem na spisek, lecz na skalę politycznych konsekwencji, jakie niosłoby ujawnienie prawdy. Jeśli bowiem w archiwach naprawdę znajdują się zdjęcia z tamtego dnia, to nie są to materiały, które można po prostu odtajnić. To materiały, które mogłyby zmienić sposób, w jaki świat patrzy na Rosję, na Polskę i na układ sił w Europie.
Jest też inna możliwość, bardziej przyziemna, lecz równie niepokojąca. Być może dane istnieją, ale ich analiza nie daje jednoznacznych wniosków. Być może obrazy są zbyt nieczytelne, zbyt nieprecyzyjne, by coś potwierdzić. A w polityce brak pewności bywa gorszy niż niewiedza, bo niewiedzę można wykorzystać, można nią grać, manipulować, rozmywać odpowiedzialność. Nie można też zapominać o jednym, kluczowym aspekcie. Smoleńsk był wydarzeniem, które nastąpiło na terytorium Federacji Rosyjskiej. A to oznacza, że każdy dostęp do danych, do miejsca, do wraku, do śledztwa był uzależniony od woli Moskwy. Stany Zjednoczone, mimo swej potęgi, nie mogły działać tam swobodnie. A ujawnienie ewentualnych informacji mogłoby zostać potraktowane jako akt wrogi. W rezultacie powstała sytuacja paradoksalna. Kraj, który posiada największe zdolności technologiczne na świecie, musiał udawać, że nic nie widzi. Kraj, który potrafi wykryć próbę nuklearną na drugim końcu globu, w tej jednej sprawie milczy. Smoleńsk stał się więc nie tylko symbolem narodowej tragedii, lecz także dowodem na to, jak daleko sięga cienka linia pomiędzy prawdą a dyplomacją. Czasem nie mówi się dlatego, że nie wolno. Czasem dlatego, że prawda jest zbyt kosztowna. Niektórzy badacze sugerują, że dane z amerykańskich satelitów mogą kiedyś ujrzeć światło dzienne, ale dopiero wtedy, gdy przestaną mieć znaczenie polityczne. Może za dekadę, może za dwie. Może w momencie, gdy archiwa N R O lub C I A zostaną częściowo odtajnione. Wtedy dopiero zobaczymy, co widziały satelity, które tamtego ranka przelatywały nad zachodnią Rosją. A do tego czasu pozostaje jedynie cisza. Cisza, która trwa od dnia, gdy prezydencki Tupolew uderzył w ziemię. Cisza, w której każdy słyszy coś innego. Jedni zaufanie, drudzy zdradę, a inni strach. Smoleńsk pozostaje historią, której pełny obraz wciąż jest przed nami ukryty. Być może nie przez przypadek. Być może dlatego, że nie wszystkie odpowiedzi przynoszą spokój. Czasem prawda nie ma ujrzeć światła dziennego, lecz jedynie czekać, aż świat dorośnie, by ją przyjąć. Jeśli w archiwach w Colorado, w Wirginii, czy w bazach NATO naprawdę leżą dane z tamtego poranka, to nie są to już tylko cyfrowe obrazy. To zapis historii, która mogłaby zmienić sposób, w jaki rozumiemy wydarzenia w Smoleńsku. Ale czy ktoś kiedykolwiek odważy się nacisnąć przycisk „Ujawnij"? Jeśli uważasz, że prawda o Smoleńsku wciąż czeka na odkrycie, zostaw komentarz. Podziel się swoją opinią, czy Stany Zjednoczone naprawdę nic nie widziały? A może milczenie to również część układanki, której nikt nie chce dokończyć?